Szukasz oryginalnego prezentu dla swoich bliskich? W takim razie koniecznie sprawdź w Media Expert zestawy LEGO przeznaczone dla dorosłych. Zapraszam na film. Nie wiem, czy ktoś prowadzi ranking najpiękniejszych kwiatów, ale gdyby tak było, orchidea powinna być w ścisłej czołówce. LEGO Creator Orchidea to przepiękny zestaw, który doda uroku niejednemu wnętrzu. Składa się z ponad sześciuset elementów. Dzięki niespotykanej dbałości o szczegóły, z daleka można go pomylić z prawdziwym kwiatem. Jest wysoki, na około trzydzieści dziewięć centymetrów, ale ostateczny kształt zależy od Ciebie. Orchideę można ustawić na różne sposoby, bo jej kwiaty, liście, korzenie oraz łodygi są w pewnym stopniu ruchome, a te ostatnie można całkowicie przebudować. Składanie tego zestawu może być dla Ciebie chwilą relaksu oraz refleksji po ciężkim dniu. Wielu dorosłych marzy o powrocie do przeszłości, kiedy mieli mniej zmartwień, a jedynym zmartwieniem było, jak namówić rodziców do kupienia nowego zestawu LEGO. Teraz dorośli mogą kupować je sami i marzyć o powrocie do przyszłości. LEGO Creator Wehikuł Czasu to jeden z najbardziej ikonicznych pojazdów w historii kina. Legendarny DeLorean to prawie tysiąc dziewięćset elementów składających się na zestaw bogaty w ruchome oraz realistyczne detale. Nerd alert! Na jego dachu umieszczony jest hak, doskonale znany z pierwszej części, kiedy to bohaterowie musieli ujarzmić energię pioruna, by wrócić do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Natomiast koła można ustawić poziomo, by odwzorować ulepszoną, latającą wersję wehikułu z roku dwa tysiące piętnastego. Tymczasem w dwa tysiące dwudziestym drugim wciąż nic. Ponadto w zestawie znajdują się koła przystosowane do jazdy po torach kolejowych w trzeciej części filmu, ale bez spoilerów. Podświetlany kondensator przepływu oraz minifigurki doktora Emmeta Browna i Martiego McFly'a. Nie zabrakło też deskolotki, na którą wciąż czekamy od co najmniej siedmiu lat. LEGO to pasja nie tylko dla dzieci, ale też dla dorosłych i wcale nie trzeba robić wzium, by świetnie się nimi bawić, choć nikt ci tego nie zabroni. Te oraz wiele innych zestawów znajdziesz w Media Expert i na media expert kropka p l. Linki jak zawsze umieszczam w opisie. Do zobaczenia, pa!